Przyznam Baxterowi jedno. Namiot w kraterze rozbiłby wyłącznie niesamowity śmiałek albo niewiarygodny głupiec. Stąd prawie nie da się uciec. Meg Dupa... <słuch> ...zastawi się jednak szeregiem turniów, którzy zaryzykują życiem, byle skurwielowi włos nie spadł z głowy. Jasne, czemu nie, pewnie. box <laughs> Chyba czas skupić się na ważniejszych sprawach.